Uczestnicy uroczystości pogrzebowych świętej pamięci profesora Adama Myjaka w Warszawie. Szanowni Państwo, z głębokim żalem przyjąłem wiadomość o śmierci profesora Adama Myjaka. Jego odejście wypełniło smutkiem świat polskiej kultury, która poniosła niepowetowaną stratę. Żegnamy artystę rzeźbiarza obdarowanego wyjątkowym talentem, mistrza finezyjnego kształtowania brył i subtelnej gry z otoczeniem. Żegnamy jednocześnie wybitnego wykładowcę i wychowawcę pokoleń adeptów rzeźbiarstwa i rektora Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, której sam był absolwentem i którą w wolnej Polsce kierował łącznie aż dwie dekady. Odszedł artysta, który wypowiadając się językiem sztuki, tworzył formy wysmakowane, intrygujące, zapadające w pamięć, ale oddziaływające na odbiorców nieinwazyjnie i delikatnie. Wyrażając się za pomocą rzeźb, starał się czynić nasz świat lepszym. Wielu jego uczniów kontynuuje to dzieło, czerpiąc z wrażliwości i daru obserwacji, które uformował w nich mistrz. Dzieląc się z nimi swoją wiedzą i doświadczeniem, nieraz zapraszał studentów i współpracowników do dialogu i wspólnej pracy twórczej. Świadectwem tego pozostaje figura Zmartwychwstałego, która góruje nad uczestnikami dzisiejszej ceremonii zgromadzonymi w Świątyni Opatrzności Bożej. To właśnie jedno z dzieł świętej pamięci Adama Myjaka i stworzonego przez niego zespołu artystów. Praca ta nabiera szczególnej wymowy dzisiaj, gdy towarzyszy ziemskiemu pożegnaniu swojego autora odprowadzanego w ostatnią drogę przez liczne grono tych, dla których zmarły był nauczycielem. Jego dorobek artystyczny obejmuje też wiele pomników, rzeźb plenerowych i prac kameralnych, zdobiących wnętrza galerii, muzeów, budynków i przestrzeni publicznych. Pozostawił dzieła, które zachwycają, skłaniają do refleksji, a nade wszystko inspirują. Dlatego jestem przekonany, że również następne generacje miłośników, koneserów i poszukiwaczy piękna będą wspominać go, podziwiając jego kompozycje. Łączę się w bólu z rodziną, przyjaciółmi, współpracownikami oraz studentami zmarłego, składając wszystkim Państwu wyrazy głębokiego współczucia. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Niech mi będzie wolno także podzielić się z Państwem osobistymi przemyśleniami. Chciałbym pożegnać osobiście pana profesora Adama Myjaka, którego miałem szansę poznać i pozostanie w mojej pamięci nie tylko jaki, jako wielki artysta, ale także jako piękny człowiek. Piękny, życzliwy człowiek. Takim był pan profesor Adam Myjak, a tylko taki piękny artysta może stworzyć tak niezwykłej piękności figurę Chrystusa Zmartwychwstałego.